Dzisiaj o dwóch sposobach, na jakie składamy świadectwo o Jezusie w dzisiejszych czasach. Zostańcie ze mną w kwadransie ku ze słowem. Witajcie bardzo serdecznie, pozdrawiam Was z Mistowa i nagrywamy drugi odcinek właśnie z miejsca, w którym w tym roku dziękujemy darczyńcom, fundatorom, wszystkim, którzy wspierają nas i modlitwą, i finansami w tej posłudze, którą pełnimy. Dzięki Wam, dzięki Waszej pomocy udaje nam się organizować wydarzenia, chwała Mu i myślę, że to dzięki Wam. Nawet nie myślę, jestem pewien, że dzięki Wam możemy docierać jeszcze szerzej do, do wielu ludzi, którzy Chrystusa jeszcze nie poznali, i dzisiaj, trochę w tym kontekście, ten kwadransik o tym, w jaki sposób dzisiaj możemy docierać z Ewangelią do tych, którzy Chrystusa jeszcze nie znają. Wy też na pewno macie w swoim życiu takich ludzi, którzy nawet wśród bliskich którzy jeszcze tego spotkania z Jezusem nie mieli, więc wierzę, że to będzie też dzisiaj bardzo dla Was karmiące. O czym sobie powiemy? Chciałem też podziękować Panu Jezusowi za takie dwie historie, bo dostajemy od Was też dość regularnie świadectwa na, na e-mail naszej, naszej fundacji. Wielu z Was wysyła na kontakt małparozpalwiary.pl. Świadectwa również przez możecie możecie te świadectwa pisać. I to są niektóre, niektóre z nich. Dostaliśmy świadectwo, też z dokumentacją medyczną, potwierdzającą, że gus 2,2 cm na 1,1 cm zniknął. Pani była z córką na badaniu 5 listopada, a stało się to po oglądaniu transmisji 29 października. Była tam taka modlitwa. Te osoby też zwróciły na to uwagę, żeby dzieci modliły się za siebie, i oni wtedy modlili się za siebie w domu. I później w listopadzie poszli na córka poszła na tomografię komputerową i na tych wszystkich zdjęciach okazało się, że tego guza nie ma. Także chwała Bogu za to i dziękuję, dziękujemy Ci Panie, za to, że działasz. Zostaliśmy świadectwo też mężczyzny, który od 30 lat zmagał się z hemoroidami. No, to taka dość, e, dość wstydliwy problem, ale też bardzo dziękujemy za to, że e, napisałeś to świadectwo i podczas chwała mu został ten mężczyzna uzdrowiony i wrócił do domu. I do dzisiaj wszystko jest w porządku. E, także Bogu dzięki za to, że działa pośród nas. E, I dzisiaj chciałbym podzielić się z wami właśnie dwoma sposobami, na jakie dzisiaj Ewangelia jest zgłoszona, dwoma sposobami, na jakie... Jezus sam głosił Ewangelię, bo On jest naszym wzorem, przykładem i to, to tak naprawdę w życiu Jezusa i przez życie Jezusa dowiadujemy się, jak skutecznie nieść dobrą nowinę i dzisiaj potrzebujemy my dostosować się do sposobów Jezusa, a nie przekształcać sposoby Jezusa na własną modłę, bo to po prostu nie działa i jest nieskuteczne. Chciałbym przeczytać Wam dwa fragmenty i z Wami dwa fragmenty z, z niedzieli, z drugiego czytania i z Ewangelii, która była na ten dzień, ponieważ myślę, że te fragmenty o tym mówią bardzo, bardzo wyraźnie. Pierwszy list do Koryntian 2, od 1 do 5. Święty Paweł mówi tak. Tak też i ja, przyszedłszy do was bracia, nie przybyłem, by błyszcząc słowem i mądrością głosić wam świadectwo Boże. Postanowiłem bowiem będąc wśród was nie znać niczego więcej jak tylko Jezusa Chrystusa i to ukrzyżowanego. I stanąłem przed wami w słabości, w bojaźni, z wielkim drżeniem, a mowa moja i moje głoszenie nauki nie miały nic z uwodzących przekonywaniem słów mądrości, lecz były ukazywaniem ducha i mocy, aby wiara wasza opierała się nie na mądrości ludzkiej, lecz na mocy Bożej. Czytamy dalej tak: Mateusza 5:13, 16: Wy jesteście solą dla ziemi, lecz jeśli sól utraci swój smak, czymże ją posolić? Na nic się już nie przyda, chyba że na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. Wy jesteście światłem świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze. Nie zapala się też światła i nie stawia pod korcem ale na świeczniku, aby świeciło wszystkim, którzy są w domu. Tak niech świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca Waszego, który jest w niebie. To słowo, tak naprawdę, drugie czytanie yy, i, i Ewangelia. Wskazują nam na, na to, że Ewangelia ma być głoszona. Święty Paweł dzieli się swoim świadectwem, mówi o tym, że przyszedł głosić słowo Boże. Są Paweł głosił w wielu miejscach słowo Boże, i Paweł jest świeżo po, po pewnej lekcji, którą przeszedł. I to jest warto wiedzieć w kontekście tego, tego fragmentu. Paweł, kiedy mówi do Koryntian, jest chwilę po można to nazwać porażce w Atenach, porażce na Aeropagu. Aeropag to było takie miejsce, gdzie różni nowinkarze chodzili, żeby dzielić się różnymi filozoficznymi przemyśleniami. To miejsce słynęło z tego, że, że tam gromadzili się ludzie, którzy mieli nowe, nowe idee, nowe filozofie, dzielili się nowymi jakimiś, no właśnie, nowinkami i przemawiali w bardzo taki wyuczony sposób, w bardzo piękny i mądry sposób. To, to byli tacy erudyci, ludzie, którzy umieli mówić, umieli przemawiać, umieli zachwycić mową, językiem, I, i, i to był właśnie ten kontekst, gdzie Paweł tam trafił, Paweł tam poszedł i myślał sobie, jak głosić tam Ewangelię, w jaki sposób przemawiać, w jaki sposób trafić teraz z Ewangelią o Jezusie do, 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 do tych osób, i Paweł wpadł w pewną pułapkę. Ponieważ e, zaczął głosić Ewangelię właśnie w taki sposób. Zaczął głosić Ewangelię i próbował dotrzeć do nich siłą przekonania, siłą jakiegoś takiego e, e, pięknego języka. Próbował ich tam też ich sposobem nawrócić i próbował ich sposobem, e, kładąc swoją ufność i pokładając swoją ufność na pięknej e, wymowie, na tej erudycji, na tej sile, sile mowy. E, I Paweł odnosi tam Porażkę. Bo tak naprawdę, kiedy zaczyna mówić o zmartwychwstaniu i zaczyna mówić o, o tych wszystkich właśnie rzeczach, o których, o których zaczął mówić, czytamy, że powiedzieli: Posłuchamy Cię innym razem. Kilku uwierzyło, ale tak naprawdę, posłuchamy Cię innym razem. Ludzie poszli dalej słuchać innych pięknych głoszeń. I Paweł, kiedy przychodzi do Koryntian, kiedy mówi do Koryntian, mówi: Przyszedłem do Was, bracia, nie po to, by błyszczeć słowem i mądrością. W ogóle w Biblii pierwszego Kościoła czytamy nie przez erudycję, nie przez siłę pięknych słów, nie, nie przez siłę właśnie pięknego głoszenia, by głosić wam świadectwo Boże. Przyszedłem do was, mówi w bojaźni i w drżeniu, przyszedłem, postanowiłem bowiem będąc wśród was nie znać niczego więcej, jak tylko Jezusa Chrystusa ukrzyżowanego. Stanąłem przed wami w słabości, w bojaźni z wielkim drżeniem. To jest miejsce, do którego Paweł dochodzi po, po tej porażce w Atenach, bo orientuje się i w pewnym momencie zdaje sobie sprawę, i przypomina sobie, myślę, po raz kolejny, że siła Ewangelii nie tkwi w pięknie słowa, siła Ewangelii nie tkwi w pięknym, wyuczonym kazaniu, w pięknej, cudownej homilii ściągniętej ze strony homilii Org. To, to, to nie jest to, żeby teraz powiedzieć, e, sztucznej inteligencji by stworzyła ci piękne kazanie. Paweł dochodzi do miejsca, gdzie mówi: wszystko zawiodło. Wszystko zawiodło, moje piękne gadanie, moje piękne chęci i tak naprawdę muszę stanąć w miejscu pokuty, bojaźni przed Bogiem że po, i, i w takim miejscu, że albo Boże, Ty poruszysz tych ludzi w mojej słabości, w mojej bojaźni, bo staję teraz przed Wami w lęku, że mi znowu nie wyjdzie. Jakie to jest ludzkie, ten wielki Paweł, który nagle drży przed ludźmi i mówi, ja jestem zwykłym człowiekiem, ja naprawdę chyba już nie wiem tak naprawdę, jak to się robi. I to jest moment, w którym Bóg mówi: OK, czekałem na tę chwilę, bo teraz, kiedy stajesz w słabości, ja mogę objawić swoją moc. To jest pokusa, wiecie, dla nas, którzy głosimy Słowo Boże, by myśleć, że my coś możemy. To jest pokusa, po czterech razach na chwała mu, by pomyśleć sobie: już wiem, jak to się robi. To jest pokusa, by przy stawaniu przed tłumami powiedzieć sobie: Ja chyba umiem to robić. To jest pokusa. Bo jeśli zaczniemy pokładać nadzieję i ufność w naszym doświadczeniu, w naszym wyuczeniu, w naszym pięknym gadaniu, to tak naprawdę moc Boga odetnie się od nas. I najbardziej błogosławionym miejscem jest mie miejsce naszej słabości, kiedy stajemy w naszej słabości, kiedy stajemy w prawdzie, że jesteśmy słabi i grzeszni. I naprawdę desperacko potrzebujemy Jezusa, wtedy moc Boga zaczyna się przejawiać. I to jest czytanie o tym. I to jest pierwsza, pierwsza przestrzeń, w której dzisiaj Boże Słowo nas uczy, jak głosić, i czym dzisiaj składamy świadectwo. Paweł mówi. A mowa moje, głoszenie nauki nie miały nic zułowadzających przekonywaniem słów mądrości, lecz były ukazywaniem ducha i mocy, aby wiara wasza opierała się nie na mądrości ludzkiej, lecz na mocy Bożej. Paweł mówi: Potrzebujemy głosić Ewangelię w mocy Bożej, a moc Boża objawia się w naszych słabościach, kiedy stajemy przed ludźmi i przed Bogiem w słabości, w pokorze, w prawdzie przed sobą. I Ewangelia musi być głoszona po pierwsze w mocy Bożej. Dlatego Bóg szuka dzisiaj takich naczyń, które nie będą mu przeszkadzać, naczyń, które nie będą chciały odebrać chwały Bożej i przypisać jej dla siebie, bo Bóg się nie dzieli swoją chwałą z nikim. Więc Ewangelia ma być głoszona w mocy. Dlatego czytamy Ewangelię Łukasza, Mateusza, Marka, Jana i czytamy o tym, jak Jezus przechodził przez różne wsie i wioski, przez, przez miasta i uzdrawiał chorych, uwalniał zniewolonych, dokonywał znaków. To jest Ewangelia głoszona w mocy. I kiedy czytamy Ewangelię z, y, u Mateusza, piąty rozdział, o tym, że jesteśmy z solą ziemi, o tym, że nasze światło ma świecić przed ludźmi, myślę sobie, że to jest drugi sposób, do którego zaprasza nas Jezus. Głosimy Ewangelię przez moc Ewangelii i przez miłość, którą, którą Ewangelia nam ukazuje. I, I to jest cała ta przestrzeń karitas, czyli tej, tej miłości, która którą okazujemy bezbronnym, którą okazujemy biednym, okazujemy sobie nawzajem. I myślę, że ludzie dzisiaj zatrzymują się i zwracają uwagę na moc Bożą, i tłumy na naszych spotkaniach są dlatego, bo ludzie widzą znaki. Ale drugą przestrzenią, na której dzisiaj ludzie naprawdę się zatrzymują, i, i tą przestrzenią, gdzie nawet niewierzący chcą pomagać, to jest przestrzeń Caritas, przestrzeń, gdzie, gdzie zaczynamy pomagać bezbronnym, pomagać Dzieciom, hospicjom. To jest też coś, co zawsze robimy na chwałę mu. Co roku mieliśmy zbiórki albo na hospicja, na szpitale dziecięce, na tego, tego typu miejsca, właśnie po to, by, by dzielić się miłością z tymi, którzy, którzy nie mają. U nas we wspólnocie mieliśmy taką, nasza wspólnota miała piękną taką akcję, gdzie, gdzie na święta i przed świętami zresztą pomogliśmy pewnemu chłopakowi, który. który był z domu dziecka i chciał się usamodzielnić, poszedł do pracy, ale nie miał na remont, nie miał na mieszkanie i nasza wspólnota gdzieś tam się e, złożyła i byli ludzie, którzy naprawdę się zaangażowali, żeby, żeby pomóc mu w remoncie, pomóc w, w tym, żeby dzisiaj mieszkał naprawdę godziwie, zaczął dobrze życie, bo jego start życia nie był łatwy i to, co mnie wzruszyło w tej historii to to, że kiedy osoba, która była odpowiedzialna za to, mówiła no, zaczęliśmy prosić o różną pomoc we wspólnocie wielu ludzi ze wspólnoty pomogło docieraliśmy nawet, dotarliśmy do ludzi Niewierzących i chodziliśmy, mówiliśmy, na co jest ten projekt, i ludzie niewierzący mówili: To ja przyjdę i pomogę w remoncie, to ja przyjdę i dołożę się, to ja przyjdę i to zrobię. I zobaczcie, ludzie, którzy nie wierzą w Jezusa, zobaczyli miłość i powiedzieli: My się chcemy w to dołączyć, my chcemy w tym być, chcemy dawać miłość drugiemu człowiekowi, który ma, miał naprawdę trudny start życia. Jakie to jest niesamowite. I, I zobaczcie, kiedy będziemy głosić Ewangelię i w mocy Bożej, i w miłości. Wtedy to świadectwo naprawdę będzie się niosło i Jezus będzie, będzie tym, który będzie wywyższony i będzie tym, do którego ludzie będą docierali na wiele różnych sposobów. Dlatego Panie, dzisiaj modlimy się o to. Byś dał nam łaskę do składania świadectwa w mocy i w miłości, byśmy byli ludźmi znani, znanymi z mocy ducha świętego, ale też z miłości Bożej. Byśmy nie byli ludźmi tylko mocy, ale byśmy byli ludźmi mocy i miłości. O to Cię, Panie, prosimy, byśmy byli dobrym świadectwem, bo Ty jesteś godzien odebrać chwałę przez wszystko, co dzieje się w naszym życiu. O to się modlimy, o to prosimy. W imieniu Jezusa. Amen. Kochani, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, już niedługo. Powiem Wam o pewnej dacie, którą chciałbym byście w tym roku zapisali, także bądźcie cierpliwi, śledźcie social media, bo tam we wszystkich tych, na wszystkich tych miejscach pojawi się pewna informacja, także tak Wam tylko mówię. Bądźcie czujni, widzimy się niedługo w kwadransie ze słowem. i śledźcie też rozpiskę na luty i marzec, bo końcówka lutego zaczynamy posługę i przez marzec też będziemy widzieli się w różnych miejscach w kraju i za granicą. Także z Bogiem trzymajcie się. Do zobaczenia.